Co zrobić, żeby mieć spieniacz, który spienia mleko, jak ma się spieniacz, który nie spienia mleka, tylko go podgrzewa. Tylko je podgrzewa. Z pomocą przychodzi Lego Technic. A to jest część od spieniacza do mleka, którą nałożyliśmy na oś Lego Technic. Te dwa koła zębate to jest przekładnia, dzięki której to koło się szybciej kręci. Kiedy podpięliśmy sam silnik, to po prostu mleko się w ogóle nie spieniało, bo to koło za wolno się kręciło. Więc zrobiliśmy tu przekładnię i wtedy ona przyspieszyła to koło i wtedy to mleko może już się spieniać. Nalewamy mleko teraz do spieniacza, który tylko podgrzewa je. Ok. Teraz ten spieniacz wkładamy od góry, tak żeby zabezpieczenia go trzymały, czyli te uchwyciki. Włączamy tutaj i włączamy też tutaj silnik i się spienia. Mleko się już nam spieniło, więc wyciągamy nasz spieniacz z Lego Technic. Mleko się bardzo ładnie spieniło. Można je teraz dolać do kawy na przykład. Jeśli spodobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.